Co daje zastosowanie takiej nasady? Na przykładzie kotłowni z kotłem peletowym w moim przypadku całkowicie został wyeliminowany problem z cofaniem się dymu do kotłowni. Jak miałem poprzednią nasadę typu taki daszek nieruchomy, w okresach letnich podczas rozpalania się kotła, gdy spaliny miały temperaturę startową w okolicy, w okolicach trzydziestu pięciu stopni, potrafiło dochodzić do zjawiska cofania się dymu. Dym pojawiał się najczęściej na połączeniach rur idących z kotła do komina. Tak jakby na górze komina brakowało jakiegoś elementu, który by ten zimny dym przez zimny komin wyssał. Problem nie występował zimą na ciepłym kominie, a tylko i wyłącznie w okresach letnich na zimnym kominie i gdy kocioł był wystudzony. Dodam jeszcze, że komin mam cały od nasady po jego wyjście ocieplony.